Rozmowy w połowie w RMF FM i internetowe w Radiu RMF24.
Zobaczcie, tak wyglądają teraz te schody.
Temat będzie poseł Ryszard.
Tutaj dałem pod spód dźwigary i mamy na razie zaszarowane tak deski w poprzek, bo one są metrowe, więc tutaj mi idealnie wyjdzie płyta na pół, dwie płyty daję, robię pas, tutaj już mam idealnie powycinane, powcinane w słupa, tylko muszę jeszcze tutaj trepami to wszystko powyjeżdżać, żeby to było jednolicie. Wytniemy bruzdę w schodach, boczny blat pójdzie. No i co? I trepy bijemy z trójki deski i schody będą gotowe do zalewania. Tak tutaj jest zabezpieczone na razie na dole, żeby nie wyparło. Tu miał być zabieg, ale zabiegu nie ma, bo inwestor chciał, żebyśmy tu na prosto zrobili, żeby później tego nie podmurowywać, więc wlejemy tutaj, wyizolujemy, wlejemy.